Hello ladies and gentlemen, z tej strony Pieruka, dzisiaj zagramy sobie w Team Fortress. Ze mną jest Total.
Idealnie mnie przywitać, kiedy wbiję na serwer.
No oraz MnichuMnich i dzisiaj wykonywamy sobie Meras misję. Weź stauntuj ze mną.
Eee, zabić?
To nie. O, MnichuMnich już mi nabija punkty?
Bo mnie zabiją!
Tak, wiem, że cię zabili. Niestety.
Jakiś kontrakt jest endless w tym kontrakcie, czy ja...
Zabijać. I zbierać dusze. Mieli portal. Już nie mają w sumie.
Robię sobie pierwszy kontrakt w tej grze generalnie.
Dobra. O nie, pojawił się Headless Horseman.
Nie, nie, ja zdechnę! Kurwa, nie!
No, wbiłeś se na sentry, no. Mamy medyka w ogóle?
E, nie, nie mamy. Masz kanapkę? Ja się nie widzę, a.
Dobra, Headless... Dobra. Ty MnichuMnich tylko mi nabija punkty. I tobie pewnie też.
No to ci tam dam lidera.
O Jezu, tutaj! Ale w głupim miejscu mają sentry. O, i mam już prawie cały kontrakt, dwadzieścia osiem.
Zniszczyłem działko.
No i o, fajnie. A ja uciekam, bo mam siedem H P. O, gargulec się pojawił.
Zabiłem Rewolwera!
Zabiję... <laughs> No, zabiłeś ze swojego grzechotnika.
Jest, zabiłem skauta!
Brawo, dobrze, zabiłeś... O, co ty tam robisz?
Dawaj, jest, jest, jest!
Jak widzicie też na, na tabeli, widzicie już, jak wygląda poziom tej gry. To jest najgorszy.
No, mają mini sentry i heavy'ego tam. Wiesz co bym wziął? Med- Wiesz co, ja wezmę medyka może.
Nie
Właśnie biorę medyka, gdzie jesteś?
Na polu bitwy.
No do dobra, to tam nawalaj. Ja już cię idę leczyć.
Mały,
Tak. Dobra, chodź, przejdę na payload. Scout, scout. I Demonite. No jaki Demonite? Weź go zabij.
Nie mogę go trafić.
Dobra, uciekamy. Góra sold.
O, ja się...
So, y, ska Uważaj, jest działko góra. Ej.
Nie mam amunicji, nie mam, nie mam, nie mam.
Dasz kanapkę?
Nie.
Gdzie jest?
Nie w drzewie. Jest,
Dobra, dzięki.
Jezu, tego mam.
Tam tam. Ja.
No ładnie tam, ładnie, ładnie.
O!
Dobra, ładnie.
Uberwa.
Jak oni spamią tego medyka.
O! Jeszcze mogę kontrakt od ten.
No i ładnie, to trzeba skończyć rundę. I mam Ubera.
Chodź tutaj do Reda.
Mam Ubera, tylko żeby go nie puścić.
A! Daj, fajnie. Ty zawsze jesteś fajny w tej grze.
Tak, ty tylko tym grasz.
Ratatatatatatatata.
Uważaj, rakiety lecą.
Tabu.
O, ładnie Pyro odbija. Dobra, już prawie zrobiłem ten kontrakt.
A,
Gdzie jesteś, Michu?
Nie żyję.
Jak? Czemu umarłeś?
To mi snajper wysnajpował.
Mi snajper wysnajpował.
No, snajp.
A.
O, tak. Jej.
Dobra, mamy.
No ja mam.
Ja też mam. Well.
Taki to ostatni kabel.
Ja pewnie.
O!
Dobra, ja mam skrzynkę. Dawajcie, głosujcie na Manmanor i dawajcie sobie questa na tego.
Jakie to?
I tam w te kontrakty włazisz i bossy i sobie weź na bossa tego, co masz.
Okej. A, tu, dobra.
No.
Kontrakt.
I potem włazisz w bossy i tam sobie na Manmanor. Na Headless Horsemana. Bezgłowego jeźdźca sobie weź. No bo musisz oddać kontrakt najpierw, żeby mieć ten. O, widzisz, Total wypełnia kontrakt i otrzymuje Halloweenowa paczka. No we trzech to te kontrakty zrobimy szybko strasznie i fajnie.
A to tylko to?
A już pamiętam?
Dużo, tam jest map społeczności, jest bardzo dużo. To spokojnie skrzynek parę nafarmimy, będziesz miał fajne czapki. Później sobie...
Daj, ja zagrałem moją drugą ulubioną
Czyli?
Siedem.
O, Pyro, a masz floga? Masz flago?
No.
Floga? To ja gram medykiem, why not?
Czekaj, zobacz,
I ja, ja już mam to samo zrobione dużo kontrakt tego.
Zabramy.
Ta weź sobie na Headless Horsemana.
No, ale to mi chyba samo załączyło, nie?
Bossowie i...
Bossowie i ten kontr. No nie, wygrałem.
I tak tak.
Przegrałem. W ku... Przegrałem i mi smutno się zrobiło.
Hop, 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 hop. Co mi daje Halloweenowa paczka?
Możesz ją otworzyć. Ja jeszcze sobie uporządkuję, bo będzie opening pod koniec odcinka, jak to zwykle ma być.
Nierozłączki, księgi, drugi policzek.
Mnichu, będziesz leczony.
Jestem leczony.
Będę cię leczył.
Na głowę.
<laughs> No na to też w sumie.
Teraz zrobimy wspomnego bezpieczeństwa.
Ej no, no to robimy, to ja mogę nie robię.
Tak. A Endgame lubisz grać?
Ja wiem, pajaca.
Dobra.
Ja tam bo.
Ej, mnichu, ej, mnichu, zaczekaj. Ej, chodź, popatrz na mnie. Popatrz na mnie, mnichu, za tobą jestem.
Czekaj, jak się robiło to?
Pod G.
I powiem tak, tę grę się gra fajnie, jeśli się nie gra grapplingu, bo ja drugi raz Elizabeth w ogóle.
Eee,
Medyk, spamimy medykiem, to najlepszy pomysł. Jakby coś na tobie użyję Ubera, jak będą wychodzić z Uberem, żebyś ich poodpychał.
Patrzcie na czat. Najda.
Ej, a ty masz co na y, drugorzędną broń? Jakie ty masz loadout?
drugą to ja mam ten, ten, ten flower. Pierwszą mam ten sam.
A, no? A, okej.
Medic.
Medyk, spamimy medykiem, bo why not?
Gdzie on jest w ogóle?
On się zaraz zrespi.
Kurde!
No to... Gdzie ty jesteś?
Bardzo mi jestem spajem, więc...
O, już jest bezkonny.
Ała.
O, podpaliłem coś.
Lecz mnie, lecz mnie i za tobą.
Gdzie jest?
Zaraz lecę sobie. Dobra, i pierdolę.
No dobra, tylko...
No widzisz, tak się gra w tą grę. Spam... W... O Jezu, by zaraz użyję Ubera. Używam. Za nami jest Pyro.
Lecz mnie.
O!
Tutaj jest Pyro z tym. Ej, Pyro jest z krytami tam. Odpychaj go, nie ma sensu. Dobra, ja uciekam. A, zabije mnie. Albo i nie.
Co on zrobił?
Nie, gdzie? Kurde, tam.
Dobra, przeżyłem. Ja, ja się wycofałem. Ska Spy. Spy jest koło sentry. No i przegraliśmy. Ten punkt jest stracony.
Już miałem się po Overwatchie i myślałem, tak. Bo myślę sobie, że ulti chyba tam.
<laughs> Ja sobie wezmę Kritzkriega, I guess. Na krytach. Będziemy grać.
Alright. Nie wyciki.
Już nam przejmują niestety.
No właśnie.
Dlatego
No ta. Lepiej gdybyś grał heavy, I guess, myślę. Spy tu jest.
Gdzie?
Dobra, już zdechł.
No i...
I podpalę kiki!
Coś ty tam zrobił?
Robię chwilę, nie? Nie, dobra, ja też biorę. Niech będzie. Dawaj, tylko...
Kofloga bierz.
A ja, ja mam vloga w ogóle?
Biegłem tam, dostali wszystkich, to nie zabiłem.
Ja w ogóle mam vloga od tego
Nie wiem, czy ma, masz floga. Powinieneś mieć.
Jaki jest vlog?
O, nie,
Ten flogistynator. O nie!
Nie, to nie mam. Ja mam piekącą pada i zrobiłem tak.
No bo ci dałem. O nie, ja uciekam.
Medic.
Kurde, mam...
Baby.
Mam przypał.
Medic!
Coś ty tam... O Jezu. Chciałem ci już leczyć, bo ja tu mam...
Ja pierdolę.
Jak to się wow.
Dobra, Total, dawaj. O nie! Total, pomóż mi!
Jesteś
No i dupa.
Zobaczyłem to
Nie dało się tego ugrać.
Ale i tak nice nie udało.
Sobie zrobię
Weź Heavy'ego może. Łatwiej będzie nam pograć i ich zniszczyć trochę.
Dobra,
Pyro i
nie wiem, ja nie wiem grać heavy.
Właśnie. Masz Power Jacka? Total? Lewarka? Lewarek?
No to nie, mam dwa lata tylko.
To masz dużo warpaintów, to sobie zaznacz. Weź sobie ten.
Prawie piłkę dostałem.
No i już scout, kurde, na mnie leć. O nie, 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 nie i chyba umieram, a jednak nie.
Ty co?
Total, zgaś mnie!
Nie wiem, gdzie jesteś.
Dobra, żyję. No i jaki scout gałgański?
Nie wiem, gdzie jesteś, już się ugasiłem, nie wiem gdzie. O.
Tutaj jestem. Dzięki za ugaszenie.
O, o.
Nie, nie wiem.
Eee, dobra, będę...
Tam palmą kliknąłem to.
No i dobrze.
Ała!
Zgaś ich. Typie, zgaś ich.
Jadło.
O, fajnie tu ma!
Zgaszam was.
<laughs> Dostał skryta. Za nami spaj. O Jezus. Nie słyszałem.
No spina ukradłeś, no.
Typie, wiesz, że ja z random kryta trafiłem gościa.
Dobra, gaszę, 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 gaszę,
To gaś go. O Jezu, dwóch.
Myślę, że jak ktoś będzie inżynierem, to ja będę...
Wiesz co, ja by- mam quick fixa? Kurde, nie mam. To bym wziął quick fixa i bym was leczył ciągle.
O.
Nie ktoś tu koło mnie będę tak strzelał.
Mamy kryta. Czy nie? Albo ja mam?
O,
MnichuMnich z gibusem ciśnie.
a mówi mi tu...
Halo!
Co? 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 Ło? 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 Ło?
Kurna mać.
Ło? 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 Nie! Nie! Nie!
Ej, ale przynajmniej nawet nie kryć, ale to może ci.
No tak. Dobra, dzięki. Kto mnie ugasił? Pewnie nie ty, Total. Bo ty...
Zdechłem, zdechłem, tą tą ulew. I teraz mi nam punkt przyjmują, co to ma być?
No przejęli, przejmowali nam.
Halo.
Już nie przejmują.
Ale i tak mi mało zostało.
Dokładnie, tylko ruszaj się trochę. Ała.
Gasiłem się. Czynami rzucają.
Mlekiem tym razem. No właśnie. Dawaj, masz kryty, leć!
I promise
Jak można mi...
Ała, za nami sold. O, Ubera nam dał. Wait, uciekam.
Thank you, doctor.
No właśnie, thank you.
Medic!
Wait, gdzie jesteś?
I need ammunition.
Czemu tak na takie niszczy medic, który są miki?
No bo i od tego jest E.
Ale ja, ale ja muszę przyznać, nie?
Ja wiem.
Nikt chciał mu to mieć, nie tego minigana.
Bo nie mają knopek tutaj.
Jest karabinku, panie kapitanie!
Tak, o Jezu, ale zdechł.
A ile mi tu
No spaj, o Jezus Maria.
Nie, panie kapitanie, nie, nie!
Ja go uleczy, ja go leczyłem.
Jadło, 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 jadło! Uratowałem kogoś?
Zabiłeś kogoś, nie uratowałeś bardziej.
Ale wydaje się, że...
Ja uratowałem Solda.
Ja też.
Nie, nie, nie.
Wspólna pogo...
Więc zaraz mam kryty. Mam kryty, gdzie jesteś?
Ja nie żyję.
Wiem, ale poczekam na ciebie i to tam wbijesz.
Minus trzysta trzydzieści zabiłem się.
No ta, mam kryty, to tam im zrobimy siekę.
Czekaj, to ja może dojdę.
No wiem. Nie no, nie, po prostu wybieg wybiegnij, wybiegnij, na spokojnie.
Pamiętaj, że jesteśmy dojrzali i nie robimy sobie lekcji słowa dojdę.
Za nami Pyro! Za nami Pyro! Typie i Spy! Kurna mać.
Kurde! Słyszałem, ja już myślę, że jeszcze wróci.
No eee.
Przed nami był demo.
Ale dwóch zabiliśmy chociaż tymi krytami.
Ale przed nami był demo, Soldier, a za, za nami Spy Tiger.
Boże, to... nie no, tak demo ogarnął, jak dla mnie. Ten medyk miał Ubera i tak stwierdził, dobra, użyję go teraz, prawda? I tak demo się cofnął, a potem po jakimś dwóch sekundach się zorientował, ej, jednak mam Ubera, mogę iść.
T T D tu.
Michu, kiedy C S?
Właśnie, mnichu, kiedy...
Też? Nie wiem. Ale na pewno wiem, że nie będę na pewno nagrywał.
Boże, ile tych heavych tu jest.
Że mam zamiast
No. Aha, double donk.
Ja ja mam.
No ja.
Ej, a macie ten kontrakt na Headless Horsemana, czy nie?
No ja mam, dlatego ja go nie mogę bronić ani nic.
A Michu?
Też mam.
A czy wy go zrobiliście, czy nie?
Ja nie, ja mam zero punktów.
Słabo.
Nie, ja nie wiem, czy chyba czy nie, ale i tak jestem.
Ja zmieniłem na Spy'a, bo mamy dużo medyków dosyć.
Sobie zjadł taką kanapkę od grubego.
Za, za tobą Spy!
Aaaa!
Haha, widzisz jaki lamus?
Aaaa!
Na bonku leci scout.
Nie, ten, ten ma tego.
To jest bonk.
Dawaj, trzymamy się.
Ten tam.
Nie, to rytuał.
Tak.
Jak ja gram szpiegiem? W... No.
Strzał, ale.
Kurde.
Pada.
To prawie go zabiłem.
No prawie, no prawie robi wielką... Nie no, wezmę tego medyka.
Nie, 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 nie.
Na defaultubera w sumie zmienię. No bo jak wy sobie radzicie, to ja otworzę sobie skrzynki. Why not, stać mnie.
Same... Summit making strong. Dobra, fajnie.
Dokładnie. O, i jak zwykle zgadnijcie, o, będę szpanował, że mi coś dropi. Ale <laughs> nic nie dropło w sumie.
I znowu amunicji.
A ty znowu uberczyłem.
Jeszcze przepalił. Ale to
O, fajne nawet. Czemu mi to tak...
Uberczyły są fajne, co nie?
No fajne, że ja sobie otwieram skrzyneczki.
No, no, zaklinowałem się tutaj, zaraz dostanę dodatkowo damage.
Gdzie się zaklinowałem?
No bo mnie było jak tam strzelić dałem.
Ej, ale fajne! Ale fajne rzeczy mi drop. O, Headless Horseman.
Ale gdzie on jest? A.
Gdzieś na punkcie się res.
Ale jego nawet nie zranię, ponieważ teraz nie żyje, tylko to miejsce będę miał cokolwiek zrobię.
Ale to nawet nie musisz go zabijać, musisz go trochę zranić i tyle.
Ja go ranię, ja go ranię.
Ale
Ale to fakt, że nie mogę tego ten. Nie mogę zabić. Chociaż... Ile dostał? Ej, no jak? Zabiłem go i tak na muku.
No bo to musi umrzeć, ale ty musisz mu jakiekolwiek zadać obrażenia i tyle. I już to jest spokój. Ojej, ja się w złym miejscu daję te warpainty. I zanim mi się te warpainty załadują wszystkie.
to to jest
Dobra. Dobra.
Nie, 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 nie. Ile on ma życia?
Dużo. Prawie jego palę.
A ja go strzelał.
Ej, serio? Myślałem, że on na random krycie mnie zabił.
O.
Zabił?
Ej, ej, pum, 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 pum.
Zrobiliście?
Ja go zabiłem.
Zabiliście go? Dobra, to teraz idziemy na inną mapę, bo ja też swój kontrakt zrobiłem. Na Ejadukta idziemy. Fajnie w sumie. Dobra, Ejadukt, gdzie jest Ejadukt?
Zobacz,
No skończyliście go, tak?
Tak, no.
Dobra, no to idziemy na Ejadukta.
Nie, to tak. I potem będzie, że za długi odcinek nie możesz przesłać.
Ja nie. To jeszcze to i tyle. Myślę.
Teraz monopol.
Musisz zabić Monokulusa, a ja na Jaduk. Na ja
Biorę tego, teraz nic nie da.
N G M, ale sobie weź mini.
Przyjąć.
A to ja sobie pogram Pyro. O, już jest Monoculus. To fajnie.
Nie.
Już jest Monoculus, jakbyście chcieli.
Nie wiem, czy wziąć pistolet, czy to takie do namierzania działka.
Więc
Yy, wiesz co zależy, grasz dużym sentry czy mi małym?
ja biorę pyromanera, żeby go zabić.
Mało. A dobra, to biorę pistolet.
Gdzie jest Monoculus, jak go zranić?
Nie ma łuku.
Gdzie on jest?
Bam, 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 bam,
Na środku punktu.
A, on strzela.
bam, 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 bam.
No nie trafiłem. A, bo on się koncentruje.
No. No spokojnie to.
Dawaj, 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 dawaj.
To, ale ja mu tak nie mogę niczego.
Musisz w niego strzelać, jakby coś, taka porada.
Która mi, która mi się wygląda?
Cesar.
Czemu ja mam dostaję ten? H P miałem.
Nie, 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 to biedne.
Ała. Zabił mnie.
Gdzie jest to oko?
Yy, na naszej połowie.
On nie strzela.
Ja mu nic nie zadałem.
Znaczy, nie umieraj, okej? To jest...
O, już mam problem.
No i świetnie. O, i ja już mam prawie cały kontrakt.
Ja już mam problem.
Ja chyba nie.
Ale wiesz, bo ja mam na inne ten.
O, o.
Ja tego nie zaktywowałem, o Boże.
Serio? Nie.
Przykro.
Nie wierzę w to. Może będzie następny Monoculus.
A teraz grałem, to daj mi
Portal.
Aż to zmienię set. Na inny. No i jak ten duch ma duży radius?
O. Już na głupi. Dobra, to ja się zmienię w tego skauta, jak na mam idę strzelać. Tu jest gargulec, what the fuck. Jakieś na przykład dwa których się nie można bić w tym wysoko?
Tak, jak jest Monoculus coś. Nie, ja zmieniam tą klasę, to nie ma sensu najmniejszego.
No ja sobie biorę skauta, to dlatego, że też mi tam wtedy gry.
Coś w tym jest. Aha.
Ja podbuduję.
Ogólnie jeszcze ten Bo im ping podskoczył, no.
No znowu ci ping podskoczył. No czemu no?
Ten.
No czemu no? Ile oni mają heavych? Naprawdę, mam wziąć spaja. Nie mamy spajów, to jest problem. To wezmę i wszystkich stabnę zaraz, zobaczycie. Tak będzie, no ska. A, to Mnichu ma portal.
Live'a.
A Mnichu ma portal.
No.
Piękny i oryginalny portal.
No. Bo ja zawsze buduję sobie no. Mamy nowy
Drapuber.
No, ej, no.
Ej, no wywali mnie, ja mam połączenie.
Kurde, zapomniałem się.
Halo, czemu?
No co, wywaliło cię?
Da.
Najgorzej, a mi brakuje trochę punktów do tego. Do kontraktu. Ale ładnie z... O. Coś ty zrobił.
Jak weryfikacja Steam odrzucona, jak działa mi wszystko?
Uważaj, Spyro idzie.
Dem, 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 dem.
No i mnich... O Jezus Maria.
P P C. Nic ma ciekawe.
Fire, fire, fire.
Monokulus jest.
Eee, lecę.
Jest monokulus.
Idę.
O i mam gargulca. Dobra, mam kontrakt cały.
Center.
Gdzie on jest?
Albo i nie. Mam dwa punkty, mi braknie do tego, ale zabijemy Monokulusa. Na środku jest. Odpaliłeś kontrakt?
Um, tak.
O. Ty gargulec dusz.
Tak.
O, fajne, śmieszne.
Nie wiem, gdzie jest teraz.
Strzelaj do mnie, no, to
Gdzie jest ten monokulus? Ja tego jeszcze jakieś dwa razy trafię. Dobra, już dostanę na pewno. Przynajmniej tyle dobrze.
No i fajnie.
No ja to nic nie robię.
Ja go piję teraz sto dwadzieścia, więc tak.
A tu jest!
Więc się teleportuje.
<laughs>
Patrz, to wleciałem w
Jezu. No i co? Tara ta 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 ta.
Co tam będzie znaczy?
To co ty?
Yy, ma Ubera. Ten medyk, bo mu <laughs> dałem. O, ja już chyba cały kontrakt zrobiłem. Tak, już mam cały kontrakt zrobiony. Szybko poszło.
A ja mam
Oj, masz trzeci level tep, no i to, to rozumiem!
Rozumiemy.
Ja takie coś rozumiem w stu procentach. Pyro leci.
Rozumiem, żeby Pyra dali siebie. I o. Ale mi heavy był.
No i heavy cię...
A, działko.
No nie, i wszystko poszło się pierdzielić. Całe centry smutne.
Tak.
No jak to tak?
Myślałem, że moje działko zabiła, zabiło Heavy'ego.
A, dobra.
Ale mister Heavy jest najlepszy.
Freeman Eagles. Zabiłem chyba medyka? Nie, nie zabiłem snajpera.
I ten kontrakt jeszcze jedna rzecz, już mamy cały zrobiony.
Nie, już mam cały zrobiony.
No ale my nie mamy jednego tego.
Jak to?
No jeszcze jest coś u góry. Mara, Marasmusa nie mamy.
To wy go nie zabiliście? A, ten, Merasmus, no, to ten. A ile mamy czasu odcinkowego?
Tak.
No właśnie nie wiem, bo powinno być z jakieś pół godziny czy coś.
Nikt
O, dominuje mnie. Dobra, to w sumie możemy dziękować za oglądanie. Ja jeszcze tylko sobie otworzę.
W innym odcinku ten.
Tak, otworzymy, otworzę sobie jeszcze skrzyneczkę i otworzę ją na waszych oczach.
Monokulus na tym, na czym jest ten monokulus?
Monoku... Na Ejadukcie. A ty to zabiłeś Monokulusa w końcu?
E, w sensie no ten, ten Marasmus, to ja powiedziałem.
A Merasmus, to zaraz pójdziemy w następnym odcinku.
A, no, dobra, się rozłączamy?
Tak, no jak chcecie, to możemy jeszcze zagrać trochę i zrobić następny odcinek.
Znaczy no, skończ ten kontrakt, no i nie
Ale odcinek następny zrobić po prostu.
Słabe.
To trudno tak.
No, no to dziękuję.
Marazm.
Dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.
Zaczynamy.